Mamy zaszczyt dzisiaj Państwa gościć na wojewódzkiej inauguracji tegorocznych Europejskich Dni Dziedzictwa. Motywem przewodnim tegorocznych Dni Dziedzictwa jest hasło: gdzie duch spotyka się z przestrzenią, świątynie, arcydzieła, pomniki. Koordynatorem Europejskich Dni Dziedzictwa w naszym regionie jest Muzeum Bitwy Grunwaldzkiej. Witam serdecznie dyrektora muzeum, pana Szymona Dreja, który w tej chwili przejmie opiekę nad całą uroczystością. Cieszę się bardzo, że nasze muzeum może w tym roku Państwa gościć. I na koniec bogatego programu zapraszamy Państwa na bardzo ciekawą wystawę, którą w tym roku przygotowaliśmy z okazji 1050. rocznicy Chrztu Polski, zatytułowanej Baptist Maria. Zapraszam serdecznie.
Dziękuję pani dyrektor. Ja również chciałem bardzo serdecznie podziękować jako koordynator wojewódzki Europejskich Dni Dziedzictwa, czyli Muzeum Bitwy pod Grunwaldem. Chciałem podziękować pani dyrektor za to, że możemy dzisiaj tu w tych gościnnych progach gotyckiego zamku się wszyscy spotkać i zainaugurować to nasze spotkanie. Szanowni Państwo, ja chciałbym powitać bardzo serdecznie wszystkich gości w imieniu pana marszałka województwa warmińsko-mazurskiego Gustawa Marka Brzezina. Niestety obowiązki służbowe, obowiązki zawodowe zatrzymały pana marszałka w Warszawie, dlatego samorząd województwa reprezentuje dzisiaj i serdecznie witam panią marszałek Violettę Śląską-Zyś. Bardzo serdecznie również chciałbym powitać właściwie też przyjaciela naszego muzeum, ośmielę się to powiedzieć, wicewojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Sławomira Sadowskiego. No i oczywiście chciałbym również powitać naszą panią poseł, panią Annę Wasilewską. Pani poseł, witamy, dziękujemy, że pani z nami jest. Szanowni Państwo, nasze muzeum ma zaszczyt, to ogromny zaszczyt, już po raz drugi koordynować Europejskie Dni Dziedzictwa na Warmii i Mazurach. Ma zaszczyt być tym koordynatorem regionalnym. Ubiegły rok był dość specyficzny, dlatego że, jak Państwo pamiętacie, ogólnopolska inauguracja tych Dni Dziedzictwa odbywała się w Elblągu. Co my jako muzealnicy rzuceni na głęboką wodę musieliśmy się z tym w jakiś sposób uporać, ale ponieważ jesteśmy tym koordynatorem po raz drugi, więc chyba nam to jakoś wyszło. Mam nadzieję, że w przyszłym roku ewentualne niedociągnięcia i błędy grzechów młodości, które być może popełnimy w tym roku, zostaną naprawione. Szanowni Państwo, chciałbym teraz zaprosić tutaj do mikrofonu i poprosić o wystąpienie panią Violettę Śląską-Zyś, wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Pani marszałek.
Pani poseł, Pani wojewodo, Szanowni Państwo. 3 października 1985 roku w Granadzie podczas drugiej konferencji Rady Europy narodziła się piękna idea Europejskich Dni Dziedzictwa. Tego dnia francuski minister kultury zaproponował, aby organizowane we Francji Dni Otwartych Zabytków zostały rozszerzone na całą Europę. Inicjatywa spotkała się z entuzjastycznym przyjęciem. Już w kolejnym roku wiele europejskich krajów aktywnie włączyło się w bezpłatne upowszechnianie i udostępnianie swoich najcenniejszych skarbów kultury. W związku z ogromnym zainteresowaniem Europejczyków własną kulturą i przeszłością w 1991 roku Rada Europy ustanowiła Europejskie Dni Dziedzictwa. Już 2 lata później do tej inicjatywy włączyła się także Polska, która jest obecnie jednym z 49 państw biorących udział w tej inicjatywie. Województwo warmińsko-mazurskie uczestniczy w tym święcie zabytków po raz drugi, które koordynuje wszystkie działania Muzeum właśnie Bitwy pod Grunwaldem od roku 2003. Tegoroczne hasło Europejskich Dni Dziedzictwa, gdzie duch spotyka się z przestrzenią, doskonale wpisuje się w specyfikę Warmii, Mazur i Powiśla. To tutaj bowiem w specyficznej przestrzeni geograficznej przez setki lat następujące po sobie kultury tworzące społeczeństwa i cywilizacje pozostawiły w krajobrazie kulturowym widoczne materialne ślady swojego życia duchowego. Ślady te u swych początków są trudne do uchwycenia. Po dawnych miejscach kultu tajemniczego ludu Prusów pozostały często jedynie nazwy miejscowe jak Święty Gaj. Jednakże już od kolonizacji naszych ziem przez Zakon Krzyżacki nasza przestrzeń kulturowa zaczęła się wzbogacać o często warowne gotyckie kościoły. To w nich niedawno jeszcze pogańscy Prusowie zaczęli kształtować swoją duchowość, duchowość chrześcijańską. Po okresie reformacji, gdy polska Warmia stała się katolicką wyspą wśród otaczającego ją morza protestanckich wysp książęcych, podział na ewangelików i katolików wyraźnie zaczął zaznaczać się w przestrzeni kulturowej. Bogato wyposażone, pełne pięknych malowideł kościoły Warmiaków kontrastowały z ascetycznymi, prostymi ewangelickimi zborami Mazurów. Po okresie zaborów, kiedy Warmia została zagarnięta przez Królestwo Prus, Warmiacy zaczęli spontanicznie okazywać swą duchowość, stawiając w przestrzeni kulturowej setki przydrożnych kapliczek. To one dzisiaj odróżniają dawne ziemie Mazurów i Warmiaków, scalone po II wojnie światowej w jedno państwo, państwo, które usiłowało różnymi sposobami stłumić przejawy życia duchowego. Na próżno. Przybyła na nasze ziemię ludność dawnych Kresów oraz ludność ukraińska wniosła nowe pierwiastki do życia duchowego regionu. Grekokatolickie cerkwie, widok wcześniej prawie tu nieznany, zapisał nowe karty w historii przestrzeni kulturowej i duchowości województwa warmińsko-mazurskiego.
Wszyscy mieszkańcy naszego regionu niemal codziennie spotykają się z duchowością na stale wpisaną w przestrzeń kulturową. To nasze wspólne dziedzictwo, o które musimy dbać i musimy pielęgnować. Dlatego tym bardziej zachęcam Państwa do aktywnego uczestnictwa w Europejskich Dniach Dziedzictwa. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy Pani Marszałek również za to tak naprawdę przypomnienie początków Europejskich Dni Dziedzictwa, jak to się wszystko zaczęło, bo nawet czasami uczestnicząc w tych inicjatywach nie mamy tej świadomości, skąd była ta inicjatywa, jak to wszystko się rozpoczęło i dokąd to wszystko zmierza, a patrzymy na to z radością, bo zmierza w coraz lepszym kierunku. Jesteśmy dumni z tego, że możemy to robić razem z całą Europą i nie tylko Europą. Szanowni Państwo, teraz chciałbym poprosić pana wicewojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Sławomira Sadowskiego o zabranie głosu. Panie wojewodo.
Dziękuję bardzo. Szanowna Pani Poseł, Szanowna Pani Marszałek, wielebny księże prałacie, Państwo dyrektorzy, Pani dyrektor, Panie dyrektorze, wszyscy zgromadzeni na dzisiejszej uroczystości. Europejskie Dni Dziedzictwa, wspomniała Pani Marszałek o początkach. Takim prekursorem był minister kultury Francji, Jacques Mathieu Emile Blanc. On był premierem kultury, przepraszam, ministrem kultury w wielu rządach, w tym rządzie Pabisa. I tak się naprawdę zaczęło 91 rok, my 93. Otóż, jeżeli mówimy o dziedzictwie, jest to spuścizna. Spuścizna kultury rzymskiej, greckiej, a także po wprowadzeniu chrześcijaństwa w Polsce, także chrześcijaństwo, które odegrało bardzo istotną, bym powiedział, była tym głównym pionem w wprowadzeniu cywilizacji i kultury na ziemiach polskich, a także tutaj w naszym obecnie województwie warmińsko-mazurskim. Kultura i cywilizacja to są dwa odrębne pojęcia. Kultura, najprostszą definicję kultury dał Ojciec Święty, święty Jan Paweł II. Kultura jest to uprawa umysłu, a więc duchowość. To jest duchowość i to się doskonale zgrywa właśnie z tym tytułem dzisiejszym. A więc duchowość, zastanawiano się, jaka była duchowość na Warmii. Mówię o samej Warmii, nie mówię tutaj o Mazurach, bo Mazury to termin późniejszy. Czy to była duchowość religijna, czy też świecka? Tu się przeplatają święte pamięci ksiądz profesor Alojzy Szolc pisał o tym dużo w Dominium Warmińskim i w innych publikacjach. Nie będę tego rozwijał. Otóż dziedzictwo. Dziedzictwo mamy tutaj masę zabytków, bardzo dużo zabytków, zabytków klasy, bym powiedział, najwyższej, zerowej nawet, bo w zasadzie po wprowadzeniu, po zajęciu tych ziem przez Krzyżaków, Oni kolonizowali tę ziemię, bo Prusowie nie mieli języka pisanego. Zachowały się tylko tam fragmenty. Piotr z Innsbrucka, o tym pisał kronikarz krzyżacki w pierwszej połowie XIV wieku. Natomiast także w języku pruskim Ojcze Nasz, ale ja tak o duchowości mówię, bo o tym też jest mowa. Szanowni Państwo, no mamy dużo zabytków. To są przede wszystkim miasta wychowane na prawie. Myśmy przejmowali kulturę również, przejmowaliśmy tę kulturę z zachodu. Przejmowaliśmy ją od Czechów, od Niemców. Tak to jest, że kultura wywiera znaczny wpływ na to, na dzieje państwa, na rządy nawet, na ustrój. Można było to z czasów Aleksandra Wielkiego, prawda, kiedy to podbił Imperium Perskie, a wtedy akurat te rity uległy helenizacji, czyli z kulturą grecką, ale nie o tym mowa. Mamy te zabytki, musimy te zabytki prezentować. Jest to także powód do dumy, do tego, żeby te zabytki przedstawiać, żeby zapraszać tutaj gości, żeby ich prezentować, żeby także interesować tymi zabytkami młodzież, bo jest to pokolenie, które przejmie po nas to dziedzictwo. I są to zabytki nie tylko murowane, prawda, zamki, a także pałace, kamienice, także urządzenia gospodarcze, bo tutaj Krzyżacy kolonizując wprowadzali bardzo wiele takich elementów, także kultury rolnej, ale także gospodarcze. To jest zrozumiałe. I te zabytki, które powstawały na przestrzeni wieków, są naszą dumą, ponieważ możemy w tych zabytkach i przebywać, tutaj też, jak wspomniał pan dyrektor, a także mamy muzea, warto o tym też wspomnieć, bo także jesteśmy w muzeum, chociażby Muzeum Grunwaldu, tutaj się staramy o budowę drugiego budynku, takiego no, z prawdziwego zdarzenia, żeby to nie było prezentowane, te zabytki nie były prezentowane w takim budynku, jakim obecnie, no, z całym szacunkiem, prawda? Po prostu one się tam nie mieszczą i zasługują na dłuższą jakby tutaj, na większą gamę i prezentację. Duch się spotyka z przestrzenią. Jak już wspomniałem, duch, a więc inicjacją do tworzenia jakiegokolwiek, także zabytku, ale dzieła sztuki, bo tu mamy przecież zapisane, tak, to także zabytki, prawda? To jest właśnie ten duch, to jest to, co powoduje człowiekiem, to jest to natchnienie, prawda? A może niektórzy nazywają to serce, prawda? Także, które w cywilizacji chrześcijańskiej oznacza sumienie, oznacza naszą duszę, czyli coś w tym jest, w tym duchu. I dzięki temu, że ci twórcy potrafili tak piękne zabytki stworzyć na naszych ziemiach, to właśnie jest to na pewno ich ten duch, czy tam to natchnienie musiało być, a przede wszystkim także talent. Talent jest no, bardzo istotny. Ludzie są utalentowani, przyjmujemy, że talent otrzymują od Boga.
Także dzięki nim, dzięki tym twórcom budowniczym, no mamy wspaniałe także chociażby organy, to też zabytek. Ostatnio zostały odrestaurowane w Pasłęku, w rodzinnym moim mieście, to jest jedyne miasto w Polsce budowane przez Holendrów. I organy Hildebrandta, które no, to są organy najwyższej klasy. We Fromborku również, tu ksiądz prałat był, byliśmy tutaj, był marszałek Senatu Karczewski. Tu dziękuję jeszcze raz dla księdza prałata za to, że nas oprowadzał, że pięknie przedstawiał, zaprezentował i katedrę, i potrzeby. No ja dzięki temu się dowiedziałem, że wieża ma 220 schodków, gdzie wybiegłem powiedzmy tam na szczyt i nie tylko ja. Ale nie przedłużam, kończę. Szanowni Państwo, no, dziękuję Państwu za przybycie, pozdrawiam Was wszystkich, także w imieniu wojewody Artura Chojeckiego, który ma inne w tej chwili zajęcie. Ja będę musiał o 13 być w Filharmonii, tam to jest święto weteranów, ale póki czas mi pozwoli, będę z Państwem tutaj. A więc wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla Państwa, co się w życiu może zdarzyć. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj spotykamy się również z ważnego powodu. Chcielibyśmy nagrodzić Brązowym Krzyżem Zasługi księdza kanonika Jacka Wojtkowskiego. Pozwolę sobie przybliżyć jego sylwetkę. Jacek Wojtkowski, urodzony 1 października 1969 roku w Olsztynie. Duchowny katolicki, proboszcz parafii katedralnej pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny we Fromborku, pracownik naukowy, członek Komisji do Spraw Budownictwa Sakralnego i Konserwacji, przewodniczący Archidiecezjalnej Komisji do Spraw Ekumenizmu. Ukończył drugie liceum ogólnokształcące w Olsztynie, maturę zdał w 1988 roku, jest absolwentem Hosianum w Olsztynie. Święcenia kapłańskie przyjął w 1994 roku z rąk biskupa Edmunda Piszcza. W roku 1996 rozpoczął studia specjalistyczne z historii Kościoła na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Ukończył je w 1988 roku ze stopniem kościelnym licencjata historii Kościoła. Jednocześnie w roku 1997 rozpoczął studia specjalistyczne z teologii ekumenicznej. Ukończył je 2 lata później, co umożliwiło otwarcie przewodu doktorskiego. Tytułu doktora teologii w zakresie teologii ekumenicznej uzyskał w 2001 roku. Po święceniach skierowano go do parafii Świętej Katarzyny w Braniewie. W 1999 roku rozpoczął pracę w kurii biskupiej na stanowisku notariusza w kancelarii kurii. Funkcję tę pełnił do 2006 roku.
W 2006 roku po przybyciu na Warmię arcybiskupa Wojciecha Zięby ksiądz Wojtkowski pełnił funkcję osobistego sekretarza i kapelana metropolity, a w październiku tego samego roku został mianowany archidiecezjalnym konserwatorem zabytków. W czasie pełnienia tego urzędu od podstaw zorganizował archiwum Wydziału Sztuki Kurii Biskupiej, zakładając każdemu kościołowi teczkę z dokumentacją zabytków. W 2009 roku po powołaniu do istnienia Muzeum Archidiecezji Warmińskiej został jego pierwszym dyrektorem. Z sukcesem zapoczątkował współpracę z Muzeum Mikołaja Kopernika we Fromborku. Od 2000 roku jest członkiem, a od 2008 przewodniczącym Archidiecezjalnej Komisji do Spraw Ekumenizmu. Jest organizatorem Tygodnia Modlitw o Jedność Chrześcijan. W latach 2000-2008 uczestniczył jako ekspert w pracach Zespołu Dialogu Konferencji Episkopatu Polski ze Wspólnotą Kościelną Polsko-Katolicką. W latach 2008-2012 był członkiem Komisji Głównej Pierwszego Synodu Archidiecezji Warmińskiej i przewodniczącym Komisji Synodalnej do Spraw Ekumenizmu. Jest członkiem Komisji do Spraw Budownictwa Sakralnego i Konserwacji. Od 2012 roku jest proboszczem parafii katedralnej we Fromborku. W 2005 roku mianowany przez papieża Benedykta XVI kapelanem honorowym. W 2012 mianowany kanonikiem honorowym, a w 2014 kanonikiem gremialnym Warmińskiej Kapituły Katedralnej we Fromborku. Proszę Państwa o powstanie. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy z dnia 26 lipca 2016 roku na wniosek wojewody warmińsko-mazurskiego za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej odznaczony zostaje Brązowym Krzyżem Zasługi ksiądz kanonik dr Jacek Wojtkowski. Proszę odznaczonego o wystąpienie do dekoracji, a o wręczenie proszę wicewojewodę warmińsko-mazurskiego pana Sławomira Sadowskiego.
Państwo tutaj nie, tak żeby Państwo widzieli tutaj, tak?
Zostały odznaczenia przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Brązowym Krzyżem Zasługi. Odznaczenie to tylko w niewielkim stopniu jest w stanie uhonorować ogromny wkład pracy wniesiony przez Waszą wieloletność działalność na rzecz społeczności lokalnej. Proszę także przyjąć życzenia dalszych sukcesów oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Gustaw Marek Brzeć, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Proszę przyjąć.
To zawsze się przyda.
Jeszcze zdjęcie tam zostało. Pamiątkowe zdjęcie.
A zdjęcie kluczowe.
Nie ukrywam, że jestem zaskoczony i przypominają mi się słowa biblijne, kiedy właśnie zwraca się Bóg do proroka, czy prorok mówi, że nie jest godzien pełnienia funkcji, wówczas Bóg mówi: Ojciec, niechaj nikt nie lekceważy Twego młodego wieku. Ale też kiedy się odbiera odznaczenia, to chyba już jest powoli ten moment odchodzenia w historii. Dziękuję bardzo panu prezydentowi Andrzejowi Dudzie na ręce pana wojewody za przyznanie tego wyróżnienia, odznaczenia. Dziękuję tu społeczności lokalnej miasta i gminy Frombork, pani burmistrz Małgorzacie Wrońskiej. Dziękuję Fromborkowi, który jest moim domem od 5 lat, za 5 lat pracy tam, ale związki z Fromborkiem są znacznie dłuższe. Otrzymuję to odznaczenie w 10. rocznicę mojej pracy jako archidiecezjalny konserwator zabytków. Byłem też koordynatorem pogrzebu kanonika Mikołaja Kopernika, więc tym bardziej jestem wdzięczny, że otrzymuję to odznaczenie właśnie tu na zamku Kapituły Warmińskiej, gdzie kanonik Kopernik żył, gdzie też jego szczątki przebywały jakiś czas, zanim dotarły na wieczny spoczynek ponownie do katedry we Fromborku. Dziękuję księdzu arcybiskupowi metropolicie warmińskiemu za powierzenie mi funkcji archidiecezjalnego konserwatora zabytków. Mija też 7 lat udanej współpracy między Muzeum Kościelnym i Muzeum Samorządowym Marszałkowskim, czyli Muzeum imieniem Mikołaja Kopernika we Fromborku i Muzeum Pomnika Historii Frombork Zespół Katedralny. Od 1 lipca Muzeum Archidiecezji Warmińskiej, to zorganizowane we Fromborku, zmieniło nazwę i jest kontynuatorem tamtego dzieła, by podkreślić jeszcze raz znaczenie Fromborka jako pomnika historii.
7 lat współpracy, 6 świetnych wystaw wspólnie zorganizowanych w dużym spokoju. To naprawdę podniosło rangę Muzeum Mikołaja Kopernika, ale też ta nasza współpraca między archidiecezją a samorządem, Urzędem Marszałkowskim układa się doskonale. To wyróżnienie też zobowiązuje do dalszej pracy na rzecz dziedzictwa chrześcijańskiego regionu, archidiecezji. Deklaruję tu pomoc i swoje umiejętności, na ile oczywiście będzie można dalej promować dobro kultury, dziedzictwo historyczne i historyczno-artystyczne Warmii i Mazur. Dziękuję bardzo.